Jeśli chodzi o program osiem iks Fit, nastawiony przede wszystkim jest na spalanie tkanki tłuszczowej. Motyw przewodni dziesięć kilogramów w osiem tygodni, co oczywiście jest do zrobienia, o ile się chce. Każdy może uczestniczyć na tych zajęciach, o ile oczywiście organizm i zdrowie pozwalają. Jeśli chodzi o prelekcjach, one są nam po to, ażeby wpoić, e, właściwe nawyki żywieniowe, ażeby dziewczyny dowiedziały się, w jaki sposób układać swoją dietę, jak kontrolować swoją wagę, swoje wymiary w formie centymetrów, bo tam też nie mierzymy i ważymy. Zapraszam serdecznie, e, każdą z Was, e, jeśli tylko chcesz zgubić zbędną tkankę tłuszczową, jeśli chcesz spędzić miło czas, e, w gronie, e, kobiet takich jak Ty, e, pobawić się z nami, a przede wszystkim dostać porządny wycisk na treningu, to tutaj go znajdziesz. Zapraszamy.